Robert Ruchała, proszę państwa.
The best right now, he might be the front runner for best, and to do so so emphatically in a fight that a lot of people thought was close on paper.
Okej. A! Oj, ej!
He's followed that up here tonight.
Oj, to nie, oj, to nie tu.
Most guys have succumbed trying to establish the jab here.
Okej. Pięknie, pięknie. Charles tu próbuje jakichś ekwilibrystycznych technik na nas. Wow!
There, he felt like that
Udaje mu się. Wow!
player, pretty good.
Ej! Charles! Co tu się dzieje? I próbuje obalić Charles.
Oliveira doing the right things defensively.
Nie ma, dostaje kolano na twarz.
Hard, high, instant pursuit of his foot.
Pięknie! I oczywiście obalenie, ale nie ma.
Starts you.
Łokieć, ładnie. Uaa! Pięknie! I ląduje na ziemi Charles.
Strike landed by a man.
I kolejny łokieć! Znowu ląduje na ziemi. Eee, nasz mistrz, proszę państwa, Robert Ruchała, jak widać... Eee... Wow! I front kick! Pięknie! Co tutaj się dzieje, proszę państwa? Próbuje obalić Charles. Kolejna próba obalenia od Charlesa. O! Kopnięcie żurawia.
That area gets
Oj! I teraz ogłuszony Robert.
his opponent seemed to be stunned to a but was able to recover and
Oj. O, i obala. Udaje mu się obalić. E, sędzia nas powstaje.
rest or a stool. His stamina.
Rozcięcie się pojawia. Przypał. <clears throat> Zaraz koniec pierwszej rundy. Nie ma obalenia.
Oliveira's bleeding heavily from the mouth right now.
O! To powinno go trafić.
The lip, and it's only getting worse by the
Koniec pierwszej rundy.